Dzień dobry Państwu, witam serdecznie po meczu o mistrzostwo trzeciej ligi, spotkanie dwudziestej siódmej kolejki. Lechia Tomaszów podejmowała na własnym boisku Czarne Koszule. Proszę trenera drużyny gospodarzy o ocenę dzisiejszego spotkania.
No, wydaje mi się, że strasznie tutaj żal po tym meczu, bo w takiej mojej subiektywnej ocenie yy, prowadziliśmy grę, mieliśmy swoje sytuacje, ale piłka noga, piłka nożna polega na tym, że liczy się to, co w sieci. No, drużyna Polonii yy, w drugiej połowie bodajże raz zagroziła naszej bramce i od razu skończyło się to golem. Tym bardziej szkoda, że zawodnicy włożyli naprawdę dużo wysiłku i nieźle to wyglądało. Nawet, nawet na ławce mówiłem tam, że, że nie ma jak zmiany zrobić, bo wszyscy dobrze wyglądają, przemy cały czas do przodu i, i, i zmiany nie były potrzebne. Natomiast y, uważam, że, że no, zaspaliśmy trochę przy tej jednej, przy tym jednym rzucie rożnym, gdzie przestrzegałem zawodników przed, przed bardzo dobrze wykonującym rzut stałe fragmenty gry Marczakiem.
Panie trenerze, stare piłkarskie porzekadło mówi, niewykorzystane sytuacje się mszczą. Mieliśmy moim zdaniem dwie stuprocentowe sytuacje, Żardel i Miro, to jest siedemdziesiąta, siedemdziesiąta trzecia minuta. Czy nie jest to brak skuteczności?
Nie no, przed chwilą powiedziałem, że, że liczy się to, co w sieci. No i jeżeli nie strzelamy bramek, to jest to brak skuteczności. Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Witam serdecznie trenera drużyny gości, byłego znakomitego piłkarza Czarnych Koszul, Igora Gołaszewskiego. Panie trenerze, krótka ocena dzisiejszego spotkania.
Wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy tutaj na ciężki teren. Wiedzieliśmy, jaki zasób umiejętności posiada Lechia. Nie jest to przypadkowa drużyna. Zajmowała do tej pory drugie miejsce. Jest to drużyna, która strzela bardzo dużo bramek, ale wiedzieliśmy, że ten mecz będzie bardzo trudny i rozstrzygnie go jedna bramka. I tak też się stało. Mecz może nie był pięknym widowiskiem, ale mecze właśnie tak na, na szczycie no, cechują się tym, że no, przede wszystkim nie stracić bramki, a coś ustrzelić z przodu. I to nam się udało. Plan żeśmy wykonali, także jesteśmy szczęśliwi. Chwała drużynie za to, że do końca bardzo dzielnie walczyła i była o to jedną bramkę lepsza od Lechii.
Przed Wami kolejny ciężki mecz. W najbliższej kolejce spotykacie się z liderem na własnym stadionie. Polonia chyba w dalszym ciągu pozostaje w walce o miejsce barażowe.
No na pewno ten mecz przybliżył nas bardzo blisko do tego upragnionego awansu. Mamy teraz u siebie bezpośrednio lidera, mamy cztery punkty straty. Będziemy chcieli ten mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść i mamy taką nadzieję, że będą trzy punkty w tym meczu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję serdecznie. Dziękuję.